Ten film to moja pierwsza reakcja na update świąteczny do S L A, także jest w nim dużo niekontrolowanego darcia mordy oraz niekontrolowanego śmiechu. Miłego oglądania. Elo. Atlas łowcy, przejście do pobliskiego pomieszczenia. Znaczy, generalnie jestem aktualnie niezniszczalny chyba. U, <laughs> jakby spadł, to by było. Da się spaść? Da się, nie spadaj. Dobra, zaraz zajdziemy windę. Bądź też nie.
Nie, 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 nie.
Aha.
L K M nie Nie, nie, proszę.
Hehe.
Proszę. Proszę. Proszę, daj mi spokój.
<laughs> Ja go nie chcę zabijać, po prostu będę go gonił, żeby go przestraszyć.
Daj mi żyć.
<laughs> Ale jestem złolem. Jakby go zabił, to by był spokój, a potem za nim zapierdalał.
Cześć. O, sperma. I wiesz, i, i weź rób tą scenę z pościgu w montażu, tak daj, że robisz scenę z, z pościgu i tak efektowną muzyczkę. Tak, wiesz, na początku. Ale ty jesteś piękny.
Oni jeszcze się nie wydostali z A, czyli oni mają upgradera, dobra. Okej. Czyli chyba są tutaj.
Tak to mam.
O, ej! Nie, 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 Shieldziak, Shieldziak, słuchaj, my się dogadamy. My się dogadamy, patrz, patrz.
No, zagadamy.
Trzymaj, masz krową, będziesz tym strzelał na odległość, tańcz to. Nie będziesz ich wysyłał do...
Shieldziak. Łap!
Jakbyś się...
No złap to, Shieldziak.
Jakbyś się pytał, dlaczego mamy tak zjebanego, zjedliśmy ciastko.
<laughs> Okej.
Każdy po jednym cieście. <laughs> Otworzyłem prezenty.
Um, cześć! Co tam?
Głos Somka przez to.
Dobra, anyway, trzeba znaleźć wyjście.
O, cześć, Shieldziak.
Jak Somek nie będzie nadarzał, to go zakurwie. Jak się gdzieś zatnie, zgubi cokolwiek, to zginie.
Nie wiem, coś mi przycisk nie działa.
Mm, nie da się otworzyć.
Zwykły dzień.
Co to jest?
Ej, coś się dzieje. Ej?
What?
Co się dzieje?
Co jest?
Spojrzałem się na ja.
Co to jest? Za dobre. Ja pierdolę. Och, dobrze, że tu winda jest. Jeżeli tu są te wejścia, muszę iść prosto i w lewo. Bo stąd wszedłem, nie? Nie? A, lewo jest zamknięte. Pra... O, o, ty kurna, dobra. Cię kurwa zesrałem. O, Mefiu to jest, o no! O no! O no! Gdzie on jest? Jest coś popierdoliło? O Jezus Maria! Jakie to było trudne. Dobra, tu jest winda. A co to jest za winda w sumie? Nie wiem, ale to jest chyba doktorka, więc ja... No nie! Co? O no! I wszystko jest otwarte. Dobra, let's go. Ojoj! No nie mam za dużo H P. Mhm. To mam wciąż szansę przeżyć. Super. O kurna! Jaki mam wpierdziel! O kurna!
No tak, chuj nam w dupy.
No to. No tak.
S?
O, dobra,
Co?
Easy?
Łatwo.
Co?
Są.
Jakim cudem? Ale jakim grupą na mnie poszli?
Yy,
No bo widzieliśmy ciebie.
no, Shieldziak, pod tabem masz mapę.
Co?
Mam.
Kurwa, to, że Kiemona zabiło jakieś, nie wiem.
Nie wiem, ja na to mówiłem, że jeleń mnie atakuje, no nie?
Piniata.
Ale o, o, tak, okazało się, że to jest piniata, która atakuje cię, jeśli jesteś mały, albo masz cukierki w ekwipunku. Miałem i cukierki, i byłem mały.
No.
<laughs> Ale zbieg okoliczności.
Ogólnie polecam wcisnąć y, nakładkę Steam, tam masz y, prze przepis na, na rosół.
Ha?
<laughs> Co faktycznie?
Kurde, mówcie coś.
To i tak bym musiał poczekać chwilę.
Ło kurde, co jest?
E, co jest?
Co jest, kurw?
Ale koks! Ej, ta gra jaki upgrade zaliczyła w
Co jest w ogóle?
Ale
ogóle.
No.
zajebiste!
Kurde, kontencik.
Abyś mnie kurna...
O nie, nie zdążyłem.
<laughs> Skurwy synu. Wy tu stójcie, a ja się tędy pójdę, ale nie idźcie za mną.
Nie idź lepiej. No.
S?
Co? S C P wygrywa?
Ez.
No. No tak, przecież klasa D uciekła. A jeden zginął. Z klasy D.
O, naukowie. <laughs> I to będzie tak gadać. Ale głupie. Ja chyba po H C idę, zwykle wolę chodzić po... Uuu, siema.
O, choinka.
No.
Właściwie idziesz ręce do góry.
No nie!
Sto, poczekaj, stój, stój w miejscu. Dzięki za itemy. Lutuj, lutuj, lutuj.
Ej, Someq, odkuj mnie, Someq, odkuj mnie, Someq, Someq, odkuj mnie. Someq.
Dzięki.
Czemu go...
Tak, nic tu nie ma.
Ale jest niebezpieczny.
Dlaczego?
Ty, czyli... Tak, wejdź tu, wejdź, no.
Nic mi nie rób, nic mi nie rób, nie, no, no, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No nie, no nie! Ej, Shieldziak. No nie, no nie, zostaw mnie, zostaw mnie, nie, nie, zostaw, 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 nie czego, no nie, no zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie, P C, P C, P C, P C. Karta, karta, gdzie jest karta? Jakaś karta? Fajna karta będzie jakaś?
Um.
Nie! Kurwa, nie masz psychy.
Ja nie mam psychy?
No nie!
No, miałeś psychę.
No to teraz mam. Halo, Shieldziak, czy mnie słyszysz?
Słyszę.
<laughs> Jak tam? Po śmierci?
Jak on to robi, co?
No odpowiedz, no.
No mówię, halo, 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 halo.
Shieldziak. Jak tam po śmierci?
Zajebiście, a tobie?
No mi się też dobrze siedzi tutaj.
Zresztą...
Jak ty ze mną gadasz? To jest.
Chyba mi się skończyło.
A, bo on ma takie urządzonko miał.
Trudno.
Ale koks. Nie wiedziałem, że takie coś jest w ogóle w grze.
No, dobra.
Ej, koks, fajne.
Siema, skurwysyny. Ej!
Dobra, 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 już.
Dobra, dobra.
Czyli, o, aha, czyli S C P K raczej nie spotkamy, bo to drift.
No.
Możliwe, że nie. Chodźcie.
<laughs> Mówiłeś coś?
O, siema.
No siema. Co tam?
No nic ciekawego. Shieldziasza zabiłem, bo, bo, bo powiedział, że nie mam psychy.
Okej. No okej. No.
A, to... to nara.
<laughs> Let's go!
Ty, jakbym wiedział, że drift ma tak mało chyba, to zacząłbym tego strzelać.
Ile on... <laughs> Aha, faktycznie!
Lecę go.
Jestem sierżantem.
Witam was serdecznie.
Wykonuj... Wy...
Aha.
Wykonuj rozkazy? No nie, kto jest kapitanem? Somek!
Dobra, nie liczy. Nie działa ten sierżant.
Aha.
To już wolę zrobić tak, po prostu. Żegnam.
No nie!
Haha.
<laughs> Jak go wyjebało?
Bunny hopa robimy jak w C S-ie i tyle. Co ty robisz?
No kurde, no kurde, myślałem, że zostaniesz w tej. Jakim jestem chujowym kompanem?
Mam się rozstrzelać?
Mam cię rozstrzelać.
<laughs> Dobra.
<laughs>
A, na samego, samej, okej.
Wisła, zgłoście get... <laughs> O, no dobra, e, które będzie? E, Eneduelike. Tu będzie, wierzę w to. A, jest na suki. Kiemo, dobra, ja przeżyłem, bo mnie zjadł. Ja żyję teraz.
Naprawdę?
Tak, zjadł mnie staruszek. I wydostałem się.
Ej, mnie też zjadł, mnie też zjadł i też się wydostałem. Okej.
Co jest grane, serio?
Yy, potrzebna nam karta piątka, żebyśmy mogli wystawić głowicę. Wiesz, jaki jest problem? Nie mamy piątki.
A.
Ej, wait, ktoś tutaj, ktoś tutaj musiał być.
No my tu byliśmy.
A, i kogo wy zabiliście? Czemu Yozick nie...
E, Yozick sobie zginął. What? A, bo Mefiu odpalił.
Ta.
Jakby Yozick tam się zabił, bo nie chciał, e, powiedział, że jak Someq ma dowodzić, to...
A. Aha, <laughs> powiedział, że jak Someq dowodzi, to zarzucił granat i wybuchł.
Tak.
No okej, to było do przewidzenia.
No to Yozick był. Yozick był.
Tak, był Yozick, ale się wypierdolił granatem, bo jak usłyszał, że Someq jest tym dowódcą M T F-ów, to się wypierdolił w powietrze.
O, M T F-y przyleciały.
Oj.
No.
Cześć, Skum!
Dobra, bo Drift się kryje, chodźcie za mną.
Ej, Drift, Drift się tam kampi, nie?
Drift się kryje.
Dobra, idziemy.
Idziemy, biegniemy.
A teraz Yozick jest kapitanem, to ten.
Gdzie się kryje?
No, to teraz się nie wysadzi granatem.
<laughs>
A! Dawać!
Ale wpierdol dostał. Yo!
Dobra, to było szybkie. Nie miał szans ze
No.
No nie miał żadnych szans.
wszystkich stron.
Ale podobała mi się ta chwila, kiedy Shieldziak chciał coś wymówić do tego mikrofonu i ja go tak złapałem.
<laughs>
A, ja
Ale
Tak.
myślałem, ja myślałem, że on po prostu ten.
staruszki, ale wiecie, że...
Nie, po prostu zostałem złapany od razu instant.
Ja też.
Ja chciałem powiedzieć mayday, mayday pomocy, czy coś.
Ale nie. To było tak, że się chyba w ogóle się nie skapnąłeś, że Someq został zjedzony.
Skapnąłem, bo Someq zaczął drzeć mordę, nie? Ale, ale udało mi się wydostać na szczęście. I ten, e, dobra, jak teraz znowu będzie staruszek?
Więc to zmieniamy na kogoś
Stop.
Tak, na cokolwiek
innego, no.
No.
innego. Właśnie, jaki jest estepek.
Plaga.
O, git. A tutaj co to robi, jak przytrzymamy?
No, jesteś mały.
O.
No.
A, i teraz ten. Teraz mamy głosy jakieś dziwne.
E, tak, masz gorsze panowanie nad bronią, jesteś szybszy i masz większą staminę.
Woo! Dobra, let's go.
Siema.
Siema.
Co jest?
Dzień dobry.
No kurde! Weźcie, ja wam chcę, ja wam chcę pomóc, a wy mnie tak... No oczywiście Mefiu jak zwykle.
Ale to nie ja, tylko Mefiu, tak?
Znaczy ja ci mogę pomóc.
No Mefiu, co ty robisz? Rozbrój mnie, kurde.
Dobra, Jezu.
Nie rozkuwaj go, bo jesteś zagrożeniem.
Czemu? Jakim niby? Skoro nie mam nic?
Rozstrzelać?
Nie mnie.
Mnie też nie kurwa.
Yy, tak coś, jak taka ciekawostka, to plaga jest, nie?
Plaga tu nie wejdzie, jak zamkniemy, to może wejdźcie.
Hmm.
No tak.
No to właśnie.
Mm.
Ale wejdź, no.
A, no okej.
Ej, było windę słychać, nie? A nie, drzwi. Yozick żyje? Yozick jest dead. O, jest karta czarna, dobra.
Kolejny raz, jak coś, y, y, jak...
Rozstrzelimy plagę? Nie damy rady.
Mhm.
Damy radę. Gotowy? Gotowi?
Chyba ta.
Dobra, ile on ma H P? osiemset osiemdziesiąt, dobra.
Nie wiem. Hmm.
O! Ej, S C P, S C P chyba...
Co?
S C P Kumar?
Jak?
<laughs> Kiemon się wywalił?
<laughs> Co jest w ogóle?
<laughs> Jak wy nie
Um.
W sensie...
wyszliście? Czemu?
No jak?
Nikt nie pamiętał, gdzie było wyjście.
Też nie zdążyliśmy tak i tak. Nawet jakbyśmy mieli wiedzieli, gdzie jest wyjście, to byśmy nie zdążyli.
Szkoda, że nie zostałem ja reznięty.